Icoone Laser Med dwa jest urządzeniem o szerokim wachlarzu możliwości kosmetycznych i medycznych. Zabieg skierowany jest do wszystkich kobiet i mężczyzn, którzy pragną znaleźć szybkie, skuteczne i nieinwazyjne rozwiązanie wielu problemów terapeutycznych i estetycznych. Najnowszy model Icoone Laser Med dwa wykorzystuje multipęcherzykową stymulację i pozwala na precyzyjną pracę na tkance łącznej. To najnowsza generacja masażu podciśnieniowego. Dzięki temu urządzenie ma wiele zastosowań, nie tylko w zabiegach ukierunkowanych na pielęgnację i leczenie skóry, lecz także między innymi fizjoterapii i medycynie sportowej. Skutecznie likwiduje celulit, miejscowo zlokalizowany tłuszcz, blizny, zaparcia, sztywność mięśni, zapalenie ścięgien oraz wszelkie objawy starzenia się skóry.